Witam szanownych widzów mojego niszowego, prywatnego kanału YouTube. Serdecznie dziękuję za przybywającą liczbę widzów. Satysfakcję daje to niezwykłą, dlatego że staram się po prostu prezentować swoje przemyślenia, a nie nagrywać coś, co będzie przygotowane pod ewentualne oczekiwania widzów, czyli nie mam zamiaru, tak jak na innych kanałach patrzyłem, pokrzykiwać albo robić jakichś cyrków. Wydaje mi się, że jeżeli jest coś ciekawego do powiedzenia, to można się nie spieszyć i można spokojnie coś wytłumaczyć. Jeżeli komuś coś się spieszy, content na kanałach YouTube, na tym portalu jest olbrzymi, w związku z tym można znaleźć coś, co jest szybsze, co jest bardziej skomasowane. Ja mam możliwość tego, żeby spokojnie usiąść i Wam coś wytłumaczyć. I dzisiaj chciałem podzielić się przemyśleniami na temat mojej wizyty w Katarze. Nie zamierzałem tam wcale jechać, nie było to nigdy moim marzeniem ani żadnym planem. Zresztą tak jak wiele razy w moim życiu pewne sytuacje się pojawiają, które niejako podjeżdża pociąg, więc wsiadam, a niekoniecznie są to jakieś moje marzenia, które prowadziły mnie do tego, żeby zrealizować to marzenie i osiągnąć z tego powodu szczęście. I zazwyczaj, kiedy podjeżdżają pociągi, mam z tego satysfakcję wielką. Tutaj też miałem satysfakcję bardzo dużą, dlatego że niejako przypadkiem to wszystko się porobiło, że mogłem pojechać z ekipą balonową Leszka Mańkowskiego popraktykować na przyszłość do swojej licencji pilota balonowego. I ponieważ pogoda w tej części świata dopisuje, impreza miała być zrobiona z rozmachem i była zrobiona z rozmachem, w związku z tym można było nabrać wiele doświadczeń, można było zobaczyć wiele rzeczy. O to mi najbardziej chodziło. Dodatkowym plusem było to, że mogłem sobie pojechać z moim synem, który ma obecnie 15 lat, a za chwilę będzie miał 16, więc będę mógł już go wziąć na szkolenie. A na razie ma 15, można wyjechać sobie ze swoim synem na taką imprezę, na taki wyjazd jest super. Ale podobnie jak i ja, i on, mamy dość mieszane uczucia, jeśli chodzi o sam Katar. Katar to jest niewielkie państewko umieszczone na półwyspie, które słynie z tego, albo inaczej żyje dzięki temu, że ma olbrzymie złoża gazu, jedne z największych na świecie i dość spore złoża ropy. Ropa w większości jest wykorzystywana na ich własne potrzeby, tylko część tej ropy jest eksportowana. Natomiast jeśli chodzi o gaz, to jest to olbrzymia produkcja, na tyle duża, że nawet na banknotach, które wypuszczają, jest na odwrocie rysunek gazowca, który transportuje to ich złoto w cały świat. I w ten sposób się żyje w miejscu, które można nazwać jest takim snem emira, który jest w stanie za te pieniądze, które uzyskuje, zbudować na piasku coś jak zamki na piasku, ale o wiele bardziej złoto, o wiele bardziej wybujałe, z dużym rozmachem. Podobnie jak w Dubaju, podobnie i w Katarze można się spotkać z elementami, które zachwycają swoim właśnie rozmachem, przepychem i tym, że jak to cytując z filmu Barei, Chyba to, a jeśli to było Bareja, coś poprawcie mnie w takim razie, skąd jest to cytat, ale jest on znany, mają rozmach skurwysyny. I tam rzeczywiście to wszystko widać. Jeżeli się jedzie windą, to winda musi być w środku złota. Jeżeli są elementy jakieś wyjścia z metra, to też musi być mosiądz, który przypomina złoto. Jeżeli się jedzie jakąś alejką, znaczy nie alejką, tylko się jedzie ulicą, deptakiem, to których są wypasione sklepy, to ta ulica od spodu ma nadmuch klimatyzowanego powietrza, żeby w bardziej upalne dni było komfortowo. Są rzeczy, które są zauważalnie trudne do wyobrażenia w innym miejscu i ewidentnie wykreowane dzięki temu, że można się praktycznie nie liczyć z kosztami tego, co tam jest. Katar jest państwem, które dopiero około 50 paru lat temu skonstruowało sobie prowizoryczną konstytucję. Rządzi książę, emir powołuje Radę Ministrów, Rada Ministrów w jego imieniu sprawuje władzę. Nie ma parlamentu, nie ma demokracji i tutaj akurat trudno jest powiedzieć, czy to jest dobre, czy to jest źle, dlatego że to jest państwo, które oparte jest o kulturę Beduinów, którzy funkcjonowali w małych grupach bardzo rodzinnych. Obecnie też układy są bardzo rodzinne i bardzo kastowe. I oni wychodzą z założenia, że hołota nie głosuje. Jeżeli ktoś jest na czele rodziny, stoi na czele rodziny, to nie bez powodu stoi na czele rodziny i się go słucha. A jeżeli ktoś stoi na czele państwa, to też nie bez powodu stoi na czele państwa i też się go słucha. Jeżeli chodzi o demokrację, to ona, jak widzicie sami po różnych przykładach, pasuje tylko tam, gdzie są ludzie na tyle wykształceni, wyedukowani i na tyle mają zrozumienie mechanizmów rządzenia państwem, że ich decyzje mogą nie być podejmowane na podstawie tego, co wymyślą populiści, tylko racjonalnie i dla dobra samego państwa. Natomiast obecnie, ponieważ ludzie, jakby to powiedzieć, robią się może coraz bardziej głupi albo coraz bardziej infantylni, są również coraz łatwiejsi do manipulowania, wobec tego wszędzie dokoła w krajach zachodnich widzimy, że populiści dochodzą do władzy, puszczając teksty, które kiedyś by w ogóle nie zostały przyjęte do wiadomości, są w stanie namącić ludziom w głowach, a co za tym idzie również doprowadzić do zmiany władzy, a potem, kiedy dochodzą do władzy, zmieniają lekko tą demokrację na ustępującą demokracji autokrację. Więc hołota nie rządzi, sobie tam wszyscy funkcjonują w sposób dość kastowy. Na samej górze są Katarczycy. Katarczycy, którzy muszą przynajmniej być 3 pokolenia Katarczykami, mają bardzo wysokie uprawnienia, są traktowani z bardzo dużym szacunkiem, mają tego typu możliwości, że kiedy stawiają sobie nowy dom, to mają za darmo przyłączoną wodę, za darmo przyłączony prąd.
Ziemię i domy mogą kupować tylko Katarczycy. Dronami mogą latać też Katarczycy, akurat wiem, bo młody chciał wziąć ze sobą drona, ale się okazało, że drona najprawdopodobniej drona skonfiskują na lotnisku, dlatego że nie można tego wwozić. Być może chodzi również o instalacje wojskowe, chodzi o instalacje administracyjne, a i również chodzi o instalacje, które są instalacjami chemicznymi, które podtrzymują to państwo na piasku, żyjąc w sposób przedziwny, chociażby to, że w Katarze nie ma żadnego źródła słodkiej wody. Cała woda, która jest tam używana i się leje naprawdę bez żadnych ograniczeń, to jest woda, która jest pozyskiwana na procesie odsalania. Więc przypuszczam, że nawet te wytwórnie, odsalarnie wody to też niechętnie będą przedstawiane publiczności, żeby to wszystko było widoczne. I oczywiście rafinerie i tak dalej to też są rzeczy, które są objęte zakazem fotografowania, w związku z tym dronem sobie nie polatacie, nie zabierajcie ze sobą drona. Podobnie nie zabierajcie ze sobą wieprzowiny, nie zabierajcie ze sobą alkoholu, nie zabierajcie ze sobą pornografii. Czyli jeżeli chcielibyście zrobić taki pakiet wejściowy z przytupem, to najlepiej wziąć paczkę kabanosów, butelkę wódki, wszystko zawinąć w świerszczyka i pokazać to na lotnisku. Dokonaliśmy próby, tylko która się ograniczała tylko i wyłącznie do alkoholu. Próba spełzła na niczym, już byliśmy w ogródku, rzucaliśmy się w gąską, natomiast na ostatnich bramkach, kiedy już wypuszczać nas mieli na stronę oczekującego na nas transportu zorganizowanego przez organizatora tych lotów balonowych, no to wyjęli nam te butelki, które mieliśmy przygotowane w naszym bagażu podręcznym. Pracownik lotniska o kolorze hebanu przechodzącego w lekki fiolet błysnął zębiskami białymi i powiedział welcome to Qatar, zabierając nam tą butelkę, którą mieliśmy. No, nie było to przyjemne, natomiast też straty nie były duże. Jeżeli by to był dron, straty byłyby o wiele większe. Także alkohol, alkohol i wieprzowina. Z wieprzowiną wszystkie te nacje, które tam się kryją na Bliskim Wschodzie, na wschodzie, w Azji, mają trochę na bakier. Tam chyba chodzi o to, że ogólnie świnie są brudne, w związku z tym utrzymanie hodowli świń dawniej, kiedy jeszcze Mahomet zalecał, co powinno być robione, raczej byłoby trudne. W związku z tym to pewnie z tego powodu zostały te ograniczenia. Jeżeli chodzi o alkohol, to chociaż na początku nie w smak mi to było, dlatego że jako lotnik, jako Słowianin lubię sobie co jakiś czas chlapnąć. Natomiast tutaj się okazało, że nigdzie tego alkoholu nie można kupić. Ale potem, kiedy sobie pochodziłem po ulicach i zobaczyłem na te zacięte gęby i dowiedziałem się o tym, jakie między nimi samymi są niesnaski, między szyitami, między sunnitami, że oni się potrafią bez alkoholu wymordowywać, to gdyby ich tam podlać alkoholem, to tam by się zagotowało. Tam oni i tak byś na noże idą o byle co. W związku z tym byłoby to na pewno dla nich nie w porządku. To byłoby zarzewie niezłych rozrób. I chyba dobrze, że akurat tam ten alkohol się nie leje. Zresztą patrząc na niektóre państwa, Można by wprowadzić ograniczenia również w spożyciu alkoholu, bo nie ma to, nazwijmy to, dobrego społecznego odzewu. Oczywiście, jak tak w poprzednim filmie nagrywałem o Hiszpanii, zapomniałem też dodać, że tutaj się pije cały czas, ale się pije trochę inaczej. Pije się w ten sposób, że pije się piwo i to pije się w maleńkich buteleczkach, żeby ono się to piwo nie zdążyło nagrzać i dobrze, bo jest nędzne. W smaku to piwo jest niedobre, w związku z tym temperatura powoduje, że jest to po prostu chłodzący napój o charakterze towarzyskim. Jeżeli się pije wino, to zazwyczaj się czymś rozcieńcza, nie jak Rzymianie wodą, natomiast się rozcieńcza gaseosą, takim gazowanym, no nawet to nie jest ptyś, bo to jest woda o smaku cytrynowym, lekko zgazowana. Czasami się dodaje owoców, ale sangrii, która jest wypromowana w krajach centralnej Europy jako element specjalny, jeżeli chodzi o Hiszpanię, nie widzę, żeby się to piło, jest za słodkie. W związku z tym rozwodnione tak, ale już takie dosłodzone bardzo to nie. I to wygląda wszystko inaczej. Ale jeżeli patrzymy na przyjeżdżających do Hiszpanii Brytoli, którzy potrafią się napierdzielić i od razu robić rozróby, dlatego nie są lubiani. Polacy mało są znani, ale Polacy w Polsce są znani z tego, że raczej na rozróbę nie pójdą, tylko z godnością osuną się pod stół i to będzie cały koniec imprezy. I my z tego powodu patrząc, dobrze, że tam tego alkoholu nie ma, jest to całkiem, całkiem w porządku. To państwo nastawia się na turystykę. Niewątpliwie coraz będzie, znaczy to nie jest niewątpliwe, to wcale nie jest niewątpliwie, bo patrząc z tego punktu, w jakim szedł świat przez ostatnie dekady, można by powiedzieć, że najprawdopodobniej będzie odchodziło się od paliw kopalnych. Teraz, kiedy następują wstrząsy coraz większe i zaczyna być, jest rozpętana i jest rozpętana w różnych miejscach i zarzewia są w różnych miejscach, jest rozpętana wojna światowa już i to prawdopodobnie też zburzy pewien porządek i przestawi pewne priorytety. W związku z tym, czy faktycznie będą odchodziły paliwa kopalne, trudno powiedzieć, ale na pewno kraje arabskie coraz bardziej wchodzą w turystykę, mając możliwości właśnie finansowe spowodowane tym, że mają nieograniczone wręcz możliwości wydobycia i sprzedaży produktów kopalnych, paliw, to mogą sobie pozwolić na wszelkiego rodzaju wybryki. I tutaj, tak jak i w Dubaju, tak i tutaj, na potęgę sypie się wyspy. Te wyspy są przygotowane znowu według pomysłów architektonicznych, które faktycznie zapierają dech w piersiach, jeśli chodzi o to, że jest to robione z rozmachem. Jak lecieliśmy sobie balonami nad całą, organizowana była impreza w okolicy Doha, czyli tej stolicy Kataru, na którą widać, że położony jest największy nacisk, aby to się rozwijało i dopiero potem być może inne ośrodki, ale na razie idzie koncentrycznie rozwój Od portu na zewnątrz i widać po tym, w jaki sposób budują infrastrukturę, jak budują kolejne pierścienie autostrad, które mają zasilać transport kolejnych sektorów, które są również wygładzane. Cały czas wszędzie jeżdżą te ciężarówki, ciężarówki w jednym miejscu wyrównują, żeby było gładko pod zabudowę. W innych miejscach, jak ma ochotę pomysł, to sobie się sypie góry, na tych górach się stawia osiedla. Pomysły są wszelakie i są realizowane z dużym zapędem inżynieryjnym i technicznym. To wygląda całkiem pokaźnie. Widać też, że starsze części miasta, które prawdopodobnie już się nie podobały emirowi, są po prostu zgruzowane, wyrównane i w tym miejscu powstaje miejsce pod następną zabudowę. Nie? Czyli nie ma czegoś takiego, że widzimy slumsy. Slumsy zostały zniwelowane. To, co widziałem w Doha z balkonu, no nawet nie z balkonu, tylko musiałem wejść na górę, tam gdzie była restauracja, i z takiego łącznika między budynkami widać było część, która na oko jest z lat 80. mniej więcej, więc przypuszczam, że również ona będzie zwalcowana i w tym miejscu powstanie coś, co jest wyższe, to nie będzie zabudowa piętrowa, tylko dużo wyższe. Takie oczka, perełki, które powstają, które widać, że są komponowane z jedną myślą, że to jest właśnie pomysł na to, żeby przy tej ilości pieniędzy, która jest pompowana w tą zabudowę, można kreować pewnego rodzaju twory architektoniczne, które są razem wzrokowo spójne. Ale kiedy przyjrzymy się temu wieczorem, kiedy jest już albo nad ranem, bo żeśmy jeździli nad ranem na startowisko, kiedy jeszcze było ciemno, kiedy się to widzi rano albo wieczorem, kiedy jest ciemno, widać, że budynki są oświetlone z zewnątrz, również są oświetlone z rozmachem, wiele, wiele projektorów LCD, które pokazują różnego rodzaju, nawet nie reklamy, bo to nie potrzebują zarabiać na reklamach. Jeżeli to są reklamy, które mają poprawiać wizerunek tego miejsca. Ale te budynki są oświetlone tylko z zewnątrz, one są w środku puste. Bardzo duża część stoi, czeka. Na razie jest to wszystko przygotowane pod jakiś bardziej dynamiczny rozwój. I teraz jeżeli sobie zdamy sprawę, że tylko połowa ludności, która tam mieszka, to są Arabowie, reszta to są mieszkańcy Indii, Indusi, Pakistanu i oni mają zupełnie inne, oni są na zupełnie innym poziomie, oni są na zupełnie inaczej traktowani. To jest, no niestety, nie, może to nie jest niewolnictwo, jest to dalekie od niewolnictwa, ale ich miejsce w systemie jest o wiele niższe. Ta kasta, która w ten sposób jest powstająca, takie zaplecze techniczne, pracownicze, które tam jest, to są ludzie, którzy nie są traktowani tak jak Katarczycy albo tak jak ludzie biali. To cały czas jest pewna zauważalna różnica w traktowaniu białych. Pamiętajmy o tym, że w Katarze nie doszło do żadnych krwawych rozbojów w momencie, kiedy wychodzili spod jurysdykcji korony brytyjskiej, tylko doszło do tego bezkrwawnie, kurza męka.
Bez rozlewu krwi. I teraz jest wszystko tam w porządku. I możemy dogadywać się w Katarze po arabsku, ale raczej łatwiej jest dogadać się po angielsku, dlatego że nie Indusi, Pakistańczycy nie uczą się wcale po arabsku, tylko rozmawiają po angielsku, tym swoim szczególnym angielskim, do którego trzeba się przyzwyczaić i który trzeba opanować, bo jest to trudne. Na pewno oni nas zrozumieją, jeżeli potem przychodzi zwrot w ich szczególnej formie angielskiego, trzeba się będzie parę zastanowić albo poprosić, żeby powtórzyli. Nie jest im w każdym razie lekko. Lataliśmy również nad miejscami, które wyglądały jak olbrzymie połacie techniczne, gdzie na przykład zostały zezłomowane samochody. Prawdopodobnie nie były zezłomowane, tylko następował pewnego rodzaju kanibalizm tych samochodów na części dla innych samochodów. I tak dowiedziałem się, to jest tak porobione, że w tych miejscach, w tych osiedlach albo w tych powierzchniach, na których są budowane warsztaty, warsztaty jednocześnie mają dom mieszkalny przy tej samej ścianie, czyli to jest budynek, to jest kompleks, który jest jednocześnie fabryką albo warsztatem i jest również domem dla tych ludzi, którzy tam pracują. I można powiedzieć, że w zestawieniu z przepychem i rozróbą, którą prezentują Katarczycy, jeżdżąc wypasionymi Toyotami Land Cruiser z silnikami 5.7 V8 albo i większymi. Tam się nie jeździ niczym małym, jeżeli tylko plebs jeździ małymi samochodzikami. Ci, którzy jeżdżą, to jeżdżą wypasami, które popatrzeć można. Zresztą oni pozwalają, żeby patrzeć. Nawet są takie miejsca, patrząc z balkonu od naszego znajomego, mówię, co nie mogą znaleźć miejsca do parkowania? Jest tyle miejsc do parkowania, oni ciągle jeżdżą, nie? A tłumaczy, Kamila tłumaczy, wiecie, bo to oni mają taką formę spędzania czasu, bo mają paliwo, które kosztuje około 2 złotych, więc i nie są biedni, w związku z tym oni sobie jeżdżą cały czas, prezentując swoje samochody. I faktycznie, kiedy usiedliśmy sobie zjeść kebab, bo tam jedzenie jest mizerne, ale kebab jest w miarę dobry, tam się nazywa on shawarma, to siedząc tam faktycznie widzieliśmy po 3-4 razy przyjeżdżający ten sam samochód. Czyli oni sobie robią kolejne najścia, żeby ludzie zobaczyli, jak to wygląda. O tej porze roku było w miarę chłodno, to temperatury były bardzo znośne, 20 parę stopni, nie było wyższych temperatur, tam bywa około 50. W związku z tym można powiedzieć, że ta ich zabawa, która polega na paradowaniu w swoich wypasionych furach, ma sens, ponieważ w środku mają grubą klimę i nie są w stanie się męczyć, tylko sobie po prostu jeżdżą. To druga sprawa jeszcze jest taka, co się dowiedziałem, że na przykład też w ten sposób realizowane są randki. To jest kraj, w którym częściowo prawodawstwo oparte jest o szariat, w związku z tym bardzo potępiane są związki pozamałżeńskie. I teraz To grube przestępstwo, żeby pozamałżeńsko albo przedmałżeńsko coś tam sobie porozrabiać. W związku z tym dochodzi do tego, że spotykają się tak, że właśnie podjeżdża samochód do samochodu, mogą sobie porozmawiać, odjeżdżają, podjeżdżają znowu, mogą sobie porozmawiać. Dla nas to jest mało zrozumiałe, ale musimy zdać sobie sprawę, że to jest dużo inna kultura. Ta kultura oparta o religię muzułmańską, jest to o islam. Ta religia, to miejsce jest dla mnie, który nie jestem zwolennikiem religii, delikatnie mówiąc, jest trudne. To znaczy nie przeszkadza mi tylko, że w miarę ładnie śpiewają te nawoływania do modlitw 5 razy dziennie. Tym bardziej w tej części, w której byliśmy, raczej to był śpiew, który dochodził faktycznie z meczetów, a nie tylko z mikrofonów, z głośników. Ale jest tak zrobione to wszystko, żeby było pełne pokrycie całego, no powiedzmy całej aglomeracji miejskiej z przydasiami, żeby było tak, że zawsze słychać nawoływania do modlitwy. Są przed świtem, tuż po świcie, ogólnie jest ich 5. No nie mogę nie stwierdzić, że dopatruję się pewnego podobieństwa z tym, jak koguty tutaj mi pieją, też przed świtem, tuż po świcie, około południa, tylko że one mają konkretną robotę do wykonania. Być może jest też tak, że znowu ludzie, którzy mają w sobie dużo agresji, mają w sobie dużo, dużo cierpienia, być może rzeczywiście potrzebują wyładować to wszystko na sposób religijny. Natomiast dla mnie było to trudne również z tego powodu, że jak odszedłem trochę od centrum bardziej do uliczki, które są, bo zawsze bardziej mnie interesuje, żeby zobaczyć, jak żyją normalnie ludzie sobie i zjeść to, co oni jedzą, a nie chodzić po tym, co jest przygotowane dla turystów, to z wielką przykrością zauważyłem autobus, który miał kartkę, że to jest tylko do transportu mężczyzn. No takie jest to, pokazuje, że chociaż są nastawieni na turystykę i chociaż rzeczywiście są otwarci i nie będą krytykować turysty za to, że chodzi w krótkich spodenkach albo turystki, że ma odsłonięte ramiona, bo aspirują do tego, żeby być miejscem turystycznym, to już w urzędach się żadnej sprawy nie załatwi. Straż nie wpuści do środka, jeżeli kobieta wchodzi z koszulką, w której są odsłonięte ramiona. Też pewnie się do tego wszystkiego można przyzwyczaić, biorąc pod uwagę poziom życia, dlatego że w 2017 roku Katarczycy byli najbogatszym narodem świata. W związku z tym z tej perspektywy można powiedzieć, że być może jest to warte zachodu i być może jest to coś, co warto nagiąć kark za to, że ma się niesamowite warunki życia. Tak nawet ci, co przyjeżdżają z Indii, ci, co przyjeżdżają z Pakistanu, ci, co przyjeżdżają z z krajów afrykańskich. Oni też w zestawieniu z tym, co mieli na swoim miejscu, wylosowali nowy bilet dla życia. To jest dla nich zupełnie nowe miejsce, które pokazuje im, nawet jeżeli tam są niższą kastą, to są na o wiele wyższym poziomie niż byliby u siebie w kraju. Indie też nie są słodkie i tam poza nietykalnymi też są jeszcze całe grupy społeczne, które nie są jeszcze wykluczone, ale ich życie jest zdefiniowane przez to, w jaki sposób się urodzili, nie podskoczą wyżej swojej nisko urodzonej dupy. I jeżeli się pojawiają w takim miejscu, które wydaje się być o wiele bardziej otwarte, wydaje się być o wiele bardziej cywilizowane, to mogą się w nim dobrze zadomowić i mieć tam szczęście. Nie widziałem wielkiego, ale skądże miałbym też zobaczyć uśmiechniętych ludzi albo jakieś reakcje. Oczywiście, jeżeli chodzi o hotel, jeżeli chodzi o ludzi, którzy są związani z obsługą turystyczną, to bardzo, bardzo uprzejmi, bardzo, bardzo sympatyczni. Czasami mogliby przyjechać tam do nich pracownicy sektora turystycznego, hotelarskiego z Paryża, żeby zobaczyli, jak się powinno traktować klientów. Natomiast nie ma co się spodziewać wylewności, szczególnie kiedy jest się Słowianinem, który przerasta ich wzrostem, masą i rysy twarzy. Na pewno nie jestem chorym na bielactwo ich krajaninem, tylko jestem kimś, kto jest przyjezdny, w związku z tym trudno spodziewać się od nich jako lokalnych mieszkańców wylewności wobec innowiercy, wylewności wobec osoby, która wygląda zupełnie inaczej i być może jest częściowo cały czas traktowana jako intruz. Pamiętajmy, że przemiany tam nastąpiły w bardzo krótkim czasie. To cały czas jest pokolenie, które jeszcze pamięta życie na pustyni i to wszystko się pobudowało bardzo, w sposób bardzo raptowny, bardzo gwałtowny, w związku z tym dopiero za tymi przemianami będą następowały przemiany kulturowe, jeżeli nawet one będą następowały, skoro jest to kraj konserwatywny. A jest to kraj konserwatywny, wydaje mi się, że przez długi czas nie ma co liczyć na to, że będą jakieś drastyczne zmiany w podejściu wobec turystów. Także turystyka, każdy szuka innej turystyki. Tak? Dla turystów jest oferta wszelaka na całym świecie. Tutaj jeżeli komuś brakuje wyjeżdżania do Moskwy i oglądania tego przepychu takiego nowobogackiego, to na pewno odnajdzie to tam, jak pojedzie sobie do Kataru. Jeżeli chodzi o przestrzenie, które to są, te polerowane marmury, to wszystko, co tam jest, jeżeli ktoś tego szuka, to faktycznie to znajdzie. Jeżeli potrzebuje sobie coś kupić, ciuchy albo jakiś ten, to wiadomo, że oni tego tam nie produkują. To są tak samo rzeczy, które możemy kupić w każdym innym kraju, ale tam kupimy je za złotej gabloty i w jakiejś przestronnej przestrzeni, która znowu być może wywoła zachwyt. Przemysł nie jest tam, przemysł jest nędza, jest wydobycie i przetwórstwo tego, co wydobywają, oraz odsalanie wody.
Jeżeli chodzi o gospodarkę, to jeżeli chodzi na przykład o rolnictwo, no to jak na tym piasku mogą coś mieć? Jak lataliśmy nad miastem, to widać było, że są przestrzenie, w których widać te koła wielkie instalacji nawadniających, że próbują gdzieś coś uprawiać. Wiadomo, że sprowadzili sobie sprowadzili bydło i robią uprawę bydła nie mięsną, ale pod kątem wyrobów mlecznych. Drób też jest na miejscu produkowany, natomiast większość jest przywożona i większość jest kupowana. Ciekawa forma się teraz wytwarza właśnie tego współzawodnictwa o jakąś szczególną grupę turystów, której być może to będzie pasowało. Na pewno są tam miejsca, których zdjęcia i wysłanie tego zdjęcia na Instagram albo na inny portal na pewno robią wrażenie. Natomiast jak się dłużej posiedzi, dłużej się pochodzi, to to, co jest ciekawe i mało dostępne dla lokalsów, dla turystów, to jest pustynia. Mnie ta pustynia zadziwiła. W ogóle zobaczyłbym dużo mniej, gdyby nie to, że syn Leszka oprowadzał nas, jest akurat trenerem kadry narodowej Kataru w motoparalotniach, w związku z tym on tam jest na miejscu z rodziną i faktycznie zaprowadził nas w miejsca, których sami byśmy nie zobaczyli, tak jak na przykład muzeum, które zorganizował szejk, kolega Saddama Husajna, które wygląda jak muzeum i ma eksponaty jak muzeum, tylko nie jest uporządkowane jak muzeum, nie jest opisane jak muzeum, ale widać, że tam jest bogactwo i znowu na każdym kroku to bogactwo gdzieś tam próbuje człowieka ukłuć w oczy. Ale dzięki niemu można było zobaczyć więcej rzeczy i więcej ciekawszych elementów, do których byśmy sami pewnie nie wpadli, żeby tam pójść. Ale nadal mimo tego, co nam pokazał, mimo tego, co to wydaje się, że na pustynię, żeby pojechać, jak z nami pojechał, to już trzeba mieć czym pojechać. Bo myślałem, że to jest tak, jak pamiętam z Tunezji, że po prostu się pruje takim utwardzonym trochę skamieniałym piaskiem, ale nie, tam cała radocha polega na tym, żeby właśnie wjechać w piach, żeby wjechać w hałdy tego piachu, żeby zjeżdżać z góry pod górę i w tym momencie trzeba mieć już właśnie samochody, które jak mają ponad 200 koni, to sobie tam dadzą radę, te co mają mniej niż 200, to nawet niech nie próbują. I jeśli ktoś nie ma choroby lokomocyjnej, to faktycznie rozruba na tych górach piachu, które przypominają trochę jeżdżenie po śniegu, jest wciągająca. I jak tam przyjechaliśmy, to trochę wyglądało wszystko jak z Mad Maxa. Konstrukcje, które tam jeżdżą kładów, tak samo jak kładów policyjnych, które również są wypierdziane. To wszystko pokazuje, że tam się wytworzyła szczególna mikrokultura, która jest akurat godna zainteresowania i być może nawet jest to, nawet nie być może, jest to dużo, dużo ciekawsze niż chodzenie po klimatyzowanych ulicach i zaglądanie do sklepów, w których są takie same ciuchy jak w innych krajach, nie? Ale dla każdego coś miłego. Akurat jeśli chodzi o summa summarum tego wszystkiego, to podobnie jak z moim No, trochę już skapsaniałem, kiedyś więcej trochę się szwendałem po świecie. Teraz już mi jest o tyle wygodnie, że najbardziej lubię w obrębie Unii Europejskiej, a jeszcze bardziej w obrębie strefy euro, więc potem to jest dla mnie najwygodniejsze, ale czasami gdzieś tam się ruszę 4 litery kawałek dalej. I powiedziałbym tak, tak samo jak pojechałem do Nepalu dwa razy pierwszy i ostatni, wydaje się, że tutaj też pojechałem pierwszy i ostatni. Chyba że rzeczywiście będą znowu jakieś imprezy lotnicze, które przyciągną mnie swoim nie tyle rozmachem, ile możliwością spotkania ludzi i możliwością wymiany pewnych doświadczeń odnośnie latania balonami, to być może znowu pojadę. Natomiast tak po prostu, żeby pojechać jako do atrakcji turystycznej, to niestety, ale nie. I to są moje przemyślenia odnośnie wyjazdu do Kataru. Jeżeli kogoś to nudzi, a widziałem nieraz komentarze się pojawiają, które, co o dziwo też YouTube sam wstrzymuje, no nie powiem, że mi jest przykro. Dlaczego miałoby być przykro, że komuś się nudzi? Przecież to po prostu wystarczy wyłączyć oglądanie i coś innego sobie obejrzeć. Ale jeżeli komuś się akurat nie nudzi i lubi sobie posłuchać, to zamierzam nakręcić jeszcze kilka filmów. Teraz do 20 któregoś stycznia mam wolne, w związku z tym tylko sobie grzebię na moim poletku i poprawiam to i owo i walczę z chwastami, które odrastają jak w lesie tropikalnym. Jak dokończy się koszenie jednej połowy hektara, to już odrosły z drugiej strony, ale to jest normalne o tej porze roku, bo spadł deszcz, w związku z tym one dostają świra. Tutaj nie pada deszcz od czerwca aż do prawie października, w związku z tym jak zaczyna padać, to wegetacja jest po prostu na poziomie wizard. Więc nie za wiele mam do roboty, a jest kilka tematów, które jeszcze chciałbym poruszyć. Również tematy z tego, co się dzieje właśnie wojny, która się rozkręca. I niestety wszystko się potwierdza, że ona się rozkręca, ale może nie w tym filmie, tylko w następnym, tak żebyście mieli czas na to, żeby napić się kawy albo czegoś innego. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych filmów na moim prywatnym kanale. Jeśli macie ochotę na jakieś tematy, jeśli coś was interesuje, pytajcie. Jeżeli wiem, to odpowiem. Jeżeli nie wiem, to poczytam, dowiem się i odpowiem. Jeżeli przekracza to całkowicie moje możliwości percepcji i analizy danego materiału, to powiem, że sorry, ale to nie ten kanał, albo nie ten, do którego kierujecie pytanie. Dziękuję jeszcze raz. I znowu guziczek wyłączam.